Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj jest Papers, Please. Odcinek został nagrany przedwczoraj dla mnie na streamie, więc jak coś, ktoś mógł to już widzieć, no ale stwierdziłam, że to jest chyba taki najlepszy sposób na właśnie tej gry nagrywanie. Ze względu na to, że jednak muszę zwracać uwagę na wszelkie szczegóły w tych papierach i zawsze ktoś na streamie może mi napisać, że coś jeszcze tutaj, coś tutaj, a po prostu chciałabym, żeby to zostało na dłużej niż na 2 tygodnie na zapisie z live'a, więc właśnie jako takie normalne odcinki bym to wrzucała na YouTube'a. Mam nadzieję, że taki pomysł Wam się podoba. Jeżeli nie, to koniecznie napiszcie mi to na dole, to wymyślę może coś innego. Myślę, że ta gra jest naprawdę bardzo śmiechowa po prostu, ale jednak faktycznie jest ciężka. Ja byłam w szoku po prostu, że na takie szczegóły trzeba zwracać uwagę, bo wiecie, czasami gdzieś tam przelotnie się gdzieś nie popatrzy i już jest upomnienie. Więc od razu zapraszam Was na moje social media, bo jak Wy to widzicie, to mnie nie ma. Nie ma mnie w domu, więc jak coś, wszystko piszę na Discordzie. Więc zapraszam przede wszystkim właśnie na Discorda, bo tam wszelkie informacje są. I życzę Wam miłego oglądania. Zaczynamy. Nowy. Gratulacje. Zostaliście wylosowani w październikowej loterii zakładowej. W celu niezwłocznego obsadzenia stanowiska zgłoście się do Ministerstwa Przepływu Ludności przy punkcie odprawy granicznej w Grestin. Papreksiu. We wschodnim Grestin. Spodziewajcie się lokalu kategorii C8. Arstoczka. Niech żyje Arstoczka. Serio, ja nie chcę cheatów. Nareszcie otwarte przejście graniczne w Grestin. Uhu! Jezu, to już, ja się boję! Ja tutaj będę popełniać wiele błędów pewnie. Arstoczka, Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn, coś tam, coś tam. Zwróćmy uwagę na narodowości.
Puszczamy tylko obywateli Arstoczki. O to ja chyba nie muszę tutaj nic sprawdzać, nie? Bo tu widać, że facet. Nie sprawdzę, czy się na pewno wtedy urodził tego numeru. Nic nie sprawdzę, nie? Idź. To jest z importu, to ja go nie wpuszczę. To mi napisz, za co mogę dostać 10 zł ten. Więcej. No w sumie kasa to się przyda, nie? Bo oni biedni. Republika to też nie. Wypadł mi stąd tylko Arstoczkanów! Dyskryminacja tu jest. To się zwie dyskryminacja. Wziąć na trzy klawisze. Zesol! Ty mnie próbujesz bejtnąć. Nie ma, nie ma. Ja się nie dam. Arstoczka. Kobieta. No wyglądasz mi na kobietę. Wjeżdżaj. Ale się nie wysadzaj tylko, proszę, nie? Ja nie umiem w strzelanki. Dziękuję. I zapamiętam, żeby klikać tego tutaj. Też ten bait. To jakaś pomyłka. Elo. Dzień dobry. Impor. Niestety, proszę pani, dyskryminacja. Podoba mi się ta gra. Już ją bardzo lubię. Impor. Do widzenia. Pan z Arstoczki, mężczyzna, Romek. Też wiem, co mogę sprawdzić, ale to... O właśnie. To nie? Mogę mieć podrobione. Kurde, już nie zdążyłam.
Zostaje mi 20. Idź spać. Dobra, niech tak zostanie. Idź do pracy. <laughs> Podoba mi się to, serio, bez kapy. Mega mi się to podoba. Czytajcie. Wszystkie informacje o T. Gdzieś z ważnym paszportem mogą przekroczyć granicę. Ja wiem, jak działa tryb dochodzenia. Hi, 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 hi. Zaraz. Nie to. Nie to. Tylko ty jesteś z Republi Boston. Dobrze. Wbijaj, typie. Baw się dobrze. Niech żyje Arstoczka. No zapominam cały czas, żeby ten głośnik klikać. Mogliby sami wchodzić. Antegria. Nie to mapa. Antegria. ST Marmer. Okej. No i ewidentnie wyglądała na kobietę, więc spoko. Data ważności! Nie sprawdzam daty ważności! A! Impor, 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 impor. N coś tam jest. Data ważności. Wygaśnie. Który jest dzisiaj? 82. Dobra. Myślałam, że tam jest 0 i takie 0 drugi, a tam na pewno nie było 0 drugi, więc... No, baw się dobrze. Płeć? Jezu, to jest cięższe niż myślałam. O dziadziuś! Mężczyzna, Arstoczka to... No tu się zgadza wszystko na bank. Kobieta. A w sumie nie to, tylko to.
I co? Data dobra, wschodnie Grestin. Serio mam wpuścić? Wiedziałam. Ja w tą grę też nie umiem. Mhm. Okej, to jest dobre, to jest dobre, data dobra. Zdjęcie się w miarę zgadza. Tu powinno być już wszystko okej, no. O, zakryłam. Nie ma. Nie ma. Antegria. Glorian. Data się zgadza. Strzelajo! Wybuchu! Bum! O luju! Dlaczego ten głupi strażnik strzelał tak późno? Co jest z nim nie tak? Atak terrorystyczny już na początku. Mówię tylko ogrzewanie. Ale jak jeden dzień nie będzie ogrzewania, to się świetnie zawali, nie? Idę do pracy. Pierwszy raz chyba tak się cieszę, że idę do pracy. W sumie nigdy nie byłam, ale no. Pojawi się regulacja dotycząca wydawania wiz nieobywatelom. Wszyscy cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu. Weryfikacji informacji, coś tam, coś tam. Kwit wjazdu. Co ja powiedziałam? Nie powiedziałam kwit wjazdu, to na pewno. Kwit wjazdu i paszport. Data ważności się zgadza. No zdjęcie się zgadza, mężczyzna. To się zgadza. Tylko daj mi to i ja bym chciała mapę i zjednoczone się zgadza. Tylko nic nie narób.
Dobra. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma. Brak. Serio? I można było tego od razu? Republia. Boston. Jest okej. Data się zgadza. Kobieta. Ważność też się zgadza. Możesz wejść. Pozwalam. No. To jest ciężkie jednak. Mogę cię uszczęśliwić w każdej chwili. Kolejna. Ja nie mogę. Jakie zwrole. Ważne. Kobieta. W Imporze było coś takiego, jestem pewna. Tak. No według mnie się zgadzasz. Przyjdź do różowego podziemia. Pytaj o coś tam. Dobra. Może dzisiaj nie będzie kar. Kolechia. Data ważna. Kobieta. Dobrze. Zachodnie Grestin. Kolechia, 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 Kolechia. A, okej, dobra, może być. Dobra, dobra. Nic nie narób! A jak nie, to będzie lanie. Tak. Dobra, chyba jest grzeczna. Dobra, dobra, dawaj świstek. Nie masz świstka. A, ona jest Arstoczki. Zepsułam! Zepsułam! No niech będzie tak, no trudno, no coś Ola zepsuła standardowo. Ona jest z Arstoczki. Data ważna, kobieta. Wejdź. Wejdź i bądź grzeczna. Antegria, kobieta. Data ważności. Proszę pani. Proszę pani. Nu, nu, nu. He?
Czyli mam ci dać po prostu odmowę. Na to wychodzi. Cyk! Ja bym chciała naprawić to, co zepsułam, ale nie umiem. Data się zgadza. Mężczyzna. Kolechia. Czy w Kolechii jest coś jak Wedor? Jest. Paszport się zgadza. No to wygląda na to, że się wszystko zgadza. Może pan wejść i bawić się dobrze. A ciekawe, czy ja mogę tak komuś to dać, jakiemuś facetowi. Zaraz sprawdzę. <gasps> Dziadziuś. Nie mogę. Najwspanialszy kraj. I co? I co? Aha, to chyba muszę zrobić tak. Nie tak. Podstawowe zasady, tylko... O. O! Tak. Jeszcze wrócę. Spoko. Ja bym chciała dać ulotkę, no. Siema. Mężczyzna. No się według mnie jak byk nie zgadza zdjęcie. Czas nie był się ze mną łaskawie. I co ja mam teraz zrobić? Hej, Natalia. No ja nie wiem, co ja mam zrobić. Dane zgodne. O! Zrobić tak. Tak. Nie tak. Tak. Aha! Co za gierka? Papers, please. To i to.
A nie, to ja chyba po prostu go nie mogę wpuścić. I tyle. Tak mu zrobię. Nie ma. Bo dostanę za ciebie karę. Elo. Ups. Zminimalizowałam grę. Ola dzban. <laughs> Tyn, tyn, tyn. O nie, syn się rozchorował. Co za typ. Dobra, ich mają tak. Wiesz, co jest smutne? Nie wiem, nie. No w tej grze chodzi o to, że muszę... Pracuję na granicy i muszę sprawdzać paszporty. I sprawdzać, czy przypuszczam dobre osoby, czy kogoś nie mogę i w ogóle, na. Wprowadzono surowsze wymagania dotyczące sprawdzania tożsamości w podróżach. Obywatele muszą okazywać dowód osobisty. Cudzoziemcy muszą uzyskać i przedstawić ważną zgodę na wjazd. Kwity wjazdu niniejszym tracą ważność. Okej. Ja się nie znam na GTA 5. Cyk, cyk. W ogóle tu pierwsza osoba, a następny, nie? Ambitnie. Cel waszej podróży. O nie, tu już jest więcej do sprawdzania. Chyba jest dobrze. Daniel. 6 miesięcy. A co on powiedział? 6 miesięcy. Dobrze. Ważna do. Ważny do. Zjednoczona Federacja. Daj mi tu mapę. Zjednoczona Federacja. Coś tam. Jest dobrze. W takim razie wydaje mi się, Danielku, że możesz wjechać do Arstoczki i bawić się dobrze. Tylko nie na... Rozrabiaj. Import. Daniela. O, Daniel, Daniela. Zgadza się. Kobieta. Q3, coś tam. Zgadza się. Cel odwiedziny. 1 miesiąc. Niech będzie jej. Tu się zgadza, tu się zgadza. Import, import, import. To tam jest high, han jest. No to wydaje mi się, że Danielko możesz wjechać również po Danielu. Baw się dobrze. Co miałaś nie tak? Fotografia. Ej, nie patrzyłam na zdjęcie. Faktycznie, nie patrzyłam. Nie masz zgody, proszę pana. Przepuśćcie mnie.
Idź już sobie. Następny. Ten będziesz miał coś nie tak. Ha, wiedziałam! No co za typ? Musiał poczekać na upomnienie, no. Ha, Obristan, Obristan, Obristan. Skal. Data się zgadza, data się zgadza, 2 miesiące, praca. Powiedział, że praca? Tak, do pracy. Tekla. I coś tam. Numer MC5, M7, 4G, V51. Spoko. No podobny z wyglądu, z japy. Jak nie, no to już nie mój problem. Impro znowu. Misze Wingrowsk. 6 miesięcy. Odwiedziny. Numer się zgadza. Data się zgadza. Się nie zgadza. Na, na, na. Mój syn czeka. Trudno, poczeka. Było się spieszyć. Ja wiem, że mogę to sprawdzić, no ale jakoś tak nie wiem. Nie chcę mi się klikać. Wolę sobie sprawdzić tak szybko oczami. Po prostu kogoś odwiedzam. Długość pobytu. Przez miesiąc. Dobrze. Wszystko się zgadza. To inaczej muszę. Hej, Szolek. Nic o tym nie wiadomo. Podrobione, przepana. Podrobione. Przeprowadzam się tu na zawsze. Data się zgadza, data się zgadza. Republia, czy w Republii jest Boston? Proszę mi powiedzieć. Jest. No, zdjęcia podobne. No kobieta nie powiedziałabym, ale niech jej będzie. Ale proszę pano. Nie to. To. Coś mi się tutaj nie zgadza. Bo numerek ma dobry. Mam dwa różne imiona. Dawaj paluchę po raz pierwszy w tej grze. Będę na nagrywkach, no. Fame.
Dane zgodne. Ale dobra, brak znanych pseudonimów. Ja bym chciała kogoś aresztować, więc ja nie wiem... O, mogę. Mogę areszt? Mogę areszt? Nie mogę aresztu. No, zabrała paluchy na szczęście swoje. Ty, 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 ty. Dziadziuś! Czy wy to widzicie, jakie to jest słodziutkie? On to własnoręcznie napisał. O! Kobrastan w ogóle. Ok, ok. Przepuszczamy dziadzia czy nie? Przepuść go. Daj mu. Masz, dziadzia. Masz. Idź. To najlepsza, Arstoczka najlepsza. Wiadomo. Wiadomo, że jest najlepsza. O, mamy jakieś osiągnięcie. Dostałam tokena. Oj tam, oj tam. Nie ma takiego kraju jak Kobrastan. A właśnie, że jest. W jego marzeniach jest. Okej, to jest Arstoczka. Jej nazwisko się zgadza, urodzenie nie mam pojęcia, waga się zgadza. Wzrost niech będzie, chociaż według mnie tu ewidentnie 1,70 m jest, no ale dobra. Numerku nie sprawdzę. Paradiza. Ja kojarzę tą nazwę, ale czy ona na pewno była w Arstoczce? Tak. A zaraz. Właśnie dystrykty. Jest. Ten jest zgodne. No niech będzie. Włosy ułożone raz je na jedną, raz na drugą, ale niech będzie. Idź tam. Teraz mogę sprawdzić? No ja wiem, że mogę sprawdzić, ale stwierdziłam, że tam w tej grze i tak wszystko tak skacze, że pewnie jest dobrze. Wszyscy są ok, to ja im nie daję. Ale to na tyle. To na tyle z Papers, Please'a. Właśnie taki odcinek sobie chciałam nagrać i tyle.